Tutaj widzimy produkcję cegieł. Woda. Lejemy wodę do dziury. Robimy mieszankę. Kroimy drutem na cegłę, suszymy i, i budujemy taki dom, w którym jest chłodno w dzień i ciepło w nocy. A tutaj nasz guide robi nam jedzonko. O, owca. A tu już gotowe.
To jest, to jest specjalny.
Pokaż jaja. Co to jest, Grzegorz?
Moje jaja. <laughs> Owca jaja.
Jaja owcy. Dzisiaj będziemy jedli na, gry, na grillu robione. Bardzo dobre przysmaki. Tutaj mamy sałatkę. A tu mamy chlebek.
I motory.
I motor.
Sini.
O.
Tafrok.
Aha.
Daktyl.
Daktyle. Mhm. Ekstra. I tak to wygląda. Turystów nie ma żadnych, oprócz nas. Tutaj nasz samochód cztery na cztery. Mitsubishi Pajero Sport. Daje radę, naprawdę. Jestem w szoku, co to auto potrafi. Tutaj chłopaki piją herbatkę na Saharze. Tak wygląda wioska. Tyle. Krzychu już nauczył się języka poliglota. I kontakt. Można ładować telefony i GoPro. Nie wiem, czy jest Wi-Fi. Zaraz spytamy. Hmm.